Kiedy każdego roku zaczynam pracę z kolejną grupą terapeutyczną i tak jak zostało to powiedziane, są to najczęściej dorosłe dzieci alkoholików, to kiedy spotykamy się na pierwszym spotkaniu, pytam ich, dlaczego przyszli, co chcieliby osiągnąć. I padają wtedy bardzo różne odpowiedzi. Jedni mówią, że chcieliby popracować nad swoimi emocjami i wreszcie zawiązać jakąś długotrwałą relację. Inni mówią, że chcą się wreszcie wyzwolić od swoich rodziców. Jeszcze inni chcą popracować nad poczuciem własnej wartości. Powody są bardzo różne. Wtedy zadaję im drugie pytanie. Czego najbardziej się boją, przychodząc tutaj na terapię? I zazwyczaj wtedy pada jedna odpowiedź. Boję się, że ta terapia coś zmieni w moim życiu. I tak to już jest z tymi zmianami, że z jednej strony bardzo ich chcemy, a z drugiej strony niczego w życiu tak bardzo się nie boimy, jak zmian. Kiedy skończyłam studia, podobnie jak wszyscy moi znajomi z roku, miałam bardzo prosty plan na życie. Wydawało mi się, że celem jest to, żeby zdobyć etat, najlepiej oczywiście umowę o pracę, a dalej to już wiadomo, stabilizacja, może kredyt na mieszkanie, no i jakoś to się będzie toczyć przez najbliższych 30-40 lat. W ogóle się nie zastanawiałam nad tym, że może być dostępna jakaś inna droga, że mogę postąpić inaczej niż wszyscy dookoła mnie. Wydawało mi się, że pójście tym utartym szlakiem to jest najlepszy możliwy pomysł. No więc tak też zrobiłam. Zaczęłam tuż po studiach szukać pracy. Kilka miesięcy to zajęło, no ale w końcu udało się. Wielki sukces, byłam o krok dalej niż moi koledzy, bo przede mną była już wymarzona, upragniona praca na etat. I ta wielka radość trwała do pierwszego dnia w pracy. Kiedy pierwszego dnia poszłam do pracy, to nagle się okazało, że spędziłam najdłuższe 8 godzin w moim życiu. I prawdopodobnie bym stamtąd uciekła, gdyby nie fakt, że na biurku leżała podpisana umowa o pracę. I ona tak naprawdę osładzała wszystkie gorycze.
W dodatku wszyscy dookoła mówili, że to normalne, że to przejdzie, minie, przyzwyczaję się, mam się nie martwić. Poza tym pomyśl sobie, ile ludzi nie lubi swojej pracy, a mimo to do niej chodzi. Praca nie jest po to, żeby ją lubić. No i wierzyłam w to, bo w zasadzie dlaczego miałam nie wierzyć? Mówili to moi bliscy, mówili to moi znajomi. Kiedy spotykaliśmy się na piwie, to oni również narzekali na swoją pracę. I wydawało mi się, że tak już musi być, że przecież lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu i lepsza stara bieda niż nowa. Bo w zasadzie jaką mam alternatywę? Przecież nie rzucę pracy i nie zacznę szukać nowej. I pewnie tak by było, ale tygodnie mijały i nic się nie zmieniało. Wbrew temu, co wszyscy obiecywali, przyzwyczajenie nie nastąpiło. Tydzień za tygodniem miałam coraz większe przekonanie, że w miejscu, w którym jestem, nie robię niczego wartościowego, że po prostu marnuję czas, że gdzieś mogłabym go wykorzystać lepiej. Wszystko w zasadzie mówiło mi, że nie powinno mnie tam być, że to jest jakieś cudze życie, to nie ja sobie je wybrałam, że prawdopodobnie to moi znajomi myśleli o pracy na etat, a ja tylko poszłam za ich głosem, że to oni chcieli stabilizacji, a ja chyba niekoniecznie. Niestety nie widziałam wtedy jeszcze fantastycznego wystąpienia Jacka Walkiewicza na TEDzie, bo gdybym je widziała wcześniej, to już bym wtedy wiedziała, że dorosły człowiek największą stabilizację to osiąga wtedy, jak mu dysk wypadnie. A w innych przypadkach to jednak o to trudno. Tyle, że w tamtym momencie włączył się taki denerwujący głos w mojej głowie, który mówił: stop, nie możesz. Musisz jeszcze zebrać trochę doświadczenia. No, jak to będzie wyglądać w CV, jak rzucisz pracę po kilku miesiącach? Poza tym, co będziesz robić? Z czego się utrzymasz? To taki fantastyczny mechanizm, który mamy po naszych prehistorycznych przodkach. Mechanizm, który kazał im nade wszystko wielbić poczucie bezpieczeństwa. Tak się składa, że dla naszych prehistorycznych przodków każde zejście z utartego schematu mogło oznaczać spotkanie z dzikim zwierzęciem. Narażało na realne zagrożenie życia, niebezpieczeństwo. Ryzyko po prostu nie popłacało. Lepiej było stanąć po stronie bezpieczeństwa. Tyle, że czasy się zmieniły. Dzisiaj wygrywają ci, którzy są gotowi na zmiany. Ci, którzy są gotowi podejmować ryzyko, którzy traktują zmianę jako wyzwanie, a nie jako zagrożenie dla swojego życia. Dzisiaj wartością jest zmiana, a nie trzymanie się tego, co utarte, co jest znane.
I pewnie trwałabym jeszcze w tym zawieszeniu, ponieważ z jednej strony oczywiście czułam już, że to nie jest moje życie, no ale z drugiej strony mnóstwo argumentów było za tym, żeby jednak się tej pracy trzymać. Ale tak się złożyło, że zbuntował się mój organizm. W psychologii jest opisany taki syndrom, który jest nazywany syndromem poniedziałku, albo w przypadku, jeśli dotyczy dzieci, to najczęściej jest nazywany fobią szkolną. Polega to na tym, że przez 5 dni w tygodniu osoba choruje. Czuje się źle, boli ją brzuch, boli ją głowa, jest jej niedobrze. Każdy dzień jest udręką. Ten stan trwa od niedzieli popołudnia do piątku popołudnia. W piątek po południu ów człowiek w cudowny sposób zdrowieje. Ma pełno energii, jest radosny, nic nie jest w stanie go zatrzymać. Może wszystko. Nic nie jest w stanie go zatrzymać poza kolejną niedzielą po południu, kiedy sytuacja wraca do normy. Znów zaczyna go boleć brzuch, boleć głowa, czuje się chory. I pomyślcie sobie, jeśli ten stan trwa krótko, to nie jest jakoś szczególnie niebezpieczny dla naszego życia. Ale jeżeli taki człowiek przez 20, 30, a nawet 40 lat chodzi dzień w dzień do pracy z bolącym brzuchem, to możecie sobie tylko wyobrazić, jakie spustoszenie to czyni w jego organizmie. A wszystko dlatego, że żyje życiem kogoś innego, że w toku swojego doświadczenia nie wybrał drogi, która była jego własną drogą, że nie ma odwagi, żeby powiedzieć innym, chcę żyć inaczej. I kiedy ja sama doszłam do tego momentu, to uznałam, że tak dalej być nie może, że moje zdrowie mówi mi coś bardzo ważnego, że czas coś zmienić. I tym sposobem dotarłam do trzeciego etapu modelu zmiany. To taki uniwersalny model stworzony w 1998 roku przez dwóch fenomenalnych amerykańskich psychologów. Oni stworzyli taki pięcioetapowy model, który odnosi się zasadniczo do każdej zmiany w naszym życiu. Nieważne, czy to jest malutka zmiana, która polega na tym, że chcemy zacząć rano wstawać wcześniej, czy to jest duża zmiana związana, nie wiem, z decyzją, że chcemy wyjechać na drugi koniec świata. Każda zmiana przebiega według tych etapów. Pierwszym etapem jest etap przedrefleksyjny. To ten moment, kiedy jeszcze nam się wydaje, że miejsce, w którym jesteśmy, jest okej, że to, co robimy, jest okej. To taka sytuacja, kiedy palimy papierosy i wydaje nam się, że to jest spoko, bo dzięki temu radzimy sobie z emocjami i nie jesteśmy nerwowi na przykład.
Ale po czasie zaczynają do nas dobiegać różne sygnały, które mówią, że może jednak tak nie jest. Zaczynamy powolutku docierać do etapu refleksji. To ten moment, w którym ja uświadomiłam sobie, że prawdopodobnie żyję życiem innych ludzi, a nie swoim. Ale na drugim etapie, etapie refleksji, mamy w sobie jeszcze bardzo dużo blokad. One nam mówią, że lepiej tego nie ruszać, że to, co znamy, jest okej, jest sprawdzone. Lepsza stara bieda niż nowa. Zmienisz się i będzie jeszcze gorzej. Po co? Ale jeżeli ten głos nie daje nam spokoju, to dochodzimy do etapu trzeciego, etapu przygotowania. Kiedy zwykle myślimy o zmianie, kojarzymy ją w naturalny sposób z działaniem. Zmiana oznacza ten pierwszy dzień, kiedy zaczynamy iść biegać, bo chcemy uprawiać jakiś sport. Zmiana oznacza ten pierwszy dzień, kiedy przechodzimy na dietę, bo chcemy schudnąć. Albo ten dzień, w którym wyjeżdżamy do obcego kraju, bo tak postanowiliśmy. Tymczasem kluczowym momentem w każdej zmianie jest moment przygotowania. Ten etap, który działanie poprzedza. Jeżeli w nim zrobicie wszystko, co należy, to znacząco zwiększacie szanse na to, że ta zmiana się powiedzie. I chciałabym Wam teraz powiedzieć o trzech krokach, które warto zrobić na swojej drodze do zmiany po to, żeby po pierwsze znacznie mniej się jej bać, a po drugie, żeby dać jej o wiele większą szansę na to, że się to uda. Pierwszy krok to próba spisania na kartce wszystkich plusów i minusów obecnej sytuacji i tej sytuacji, do której chcielibyście dojść. Jeżeli sobie to rzetelnie spiszemy, to po pierwsze, prawdopodobnie zobaczymy, że ta druga sytuacja, którą chcielibyście osiągnąć, jest o wiele bardziej atrakcyjna. A kiedy zobaczymy te wszystkie plusy razem, w jednym miejscu, na jednej kartce, to one nas zmotywują do działania. Sprawią, że o wiele bardziej będzie nam się chciało dążyć do tego stanu. Trzeba też rzetelnie spisać minusy. Głównie po to, żeby zobaczyć, jakie zagrożenia niesie ze sobą ta zmiana, którą chcielibyśmy wprowadzić. Nie po to, żeby się przestraszyć, ale po to, żeby się na nie lepiej przygotować. Na to, że okej, coś się zmieni na lepsze, ale jednocześnie coś może się takiego wydarzyć, na co trzeba zwrócić szczególną uwagę.
Druga rzecz, niezwykle istotna. Wypiszcie sobie wszystkie wasze autosabotaże. Wszystkie te myśli, które się pojawiały wcześniej, a które was powstrzymywały przed działaniem. Zastanówcie się, kiedy przeprowadzaliście zmiany wcześniej w swoim życiu, co was najczęściej powstrzymywało? Co słyszeliście w swojej głowie? Może słyszeliście, że nie dacie rady, że sobie nie poradzicie, że to niebezpieczne, że nikt nie wie, co was spotka. Jeżeli to sobie rzetelnie spiszemy, to w momencie, w którym te myśli się pojawią, będzie nam łatwiej na nie zareagować. Zamiast zacząć panikować, powiemy sobie: aha, włącza mi się autosabotaż, trzeba to przejść i iść dalej. I trzecia, według mnie kluczowa rzecz dla każdej zmiany. Pomyślcie o tym momencie, kiedy swój nowy pomysł na życie zakomunikujecie swoim bliskim. Rodzicom, przyjaciołom, partnerowi. Zastanówcie się, jak zareagują. Z mojego doświadczenia wynika, że nikt nie jest tak skuteczny w podsuwaniu nam czarnych scenariuszy jak nasi bliscy. Jak chcecie założyć własny biznes, to najlepiej iść do rodziców. Oni wam wymyślą 10 powodów, dla których to się nie uda. Postraszą was komornikiem, długami i tym, że będziecie na emeryturze jeść korzonki. Sprawdzone. Po co to spisywać? Ano po to, że wy dobrze znacie swoich bliskich i wiecie, że i tak to od nich usłyszycie. A jak sobie to spiszecie, to wymyślicie argumenty, którymi możecie z nimi dyskutować. A jak będziecie je im przedstawiać, to jeszcze bardziej się umocnicie w swoim przekonaniu, że ta zmiana jest potrzebna. I zwracam jeszcze waszą uwagę na dwie pułapki, które się czają w momencie, w którym przeprowadzamy zmiany. Pierwsza pułapka to perfekcjonizm. Ludzie mają taką tendencję, że myślą sobie, że przeprowadzą zmiany, ale jak będą do niej w 100% przekonani. Rzucą pracę, jak odłożą trochę pieniędzy. Przebranżowią się, bo zawsze o tym myśleli, ale jeszcze muszą zebrać trochę doświadczenia. Wyjadą gdzieś, tylko no nie teraz, może na emeryturze, bo w sumie to teraz to nie mają na to pieniędzy. I druga pułapka. Trzeba być przygotowanym na nawroty. Czasami się nie uda. Czasami gdzieś po drodze popełnimy błąd. Wiedzą to chociażby wszystkie osoby, które kiedykolwiek rzucały palenie. Zawsze po jakimś czasie zdarza się potknięcie, człowiek sięga znowu po papierosa. Ważne, żeby w tym momencie się nie wpędzać w poczucie winy. Wprost przeciwnie. Uznajcie, że takie potknięcie to jest jedynie doświadczenie, że to was jeszcze bardziej może umocnić na tej drodze do zmiany.
Że to pokazuje nam, że ta zmiana zmierza w dobrym kierunku. Każda zmiana wymaga dwóch rzeczy i o tym też warto pamiętać. Po pierwsze pracy, a po drugie czasu. Mogę was zapewnić, że czasami będzie bolało, ale zdecydowanie warto to zrobić. Dzisiaj ja sama z perspektywy czasu wiem, że moja decyzja o tym, żeby rzucić pracę, mimo że nie miałam wtedy żadnej alternatywy i tak naprawdę nie wiedziałam, za co będę żyć następnego miesiąca, była najlepszą decyzją, jaką mogłam podjąć. Od tego wydarzenia minęło już parę lat i teraz wreszcie czuję, że jestem na swoim miejscu. Mam taką pracę, jaką chcę, ponieważ jestem sama sobie szefem. Swoimi działaniami wpływam na to, że inni ludzie mogą skutecznie przeprowadzać swoje zmiany, czy to na terapii, czy kiedy pracuję z ludźmi biznesu. 8 godzin etatowej pracy zamieniłam na 10, a czasami 12 godzin nieetatowej pracy, ale ani przez godzinę się nie nudziłam. I to każdego dnia sprawia, że czuję, że to, co robię, ma sens. I absolutnie was teraz nie namawiam do tego, żebyście zbiorowo rzucili etaty i zaczęli podążać własną drogą. Wprost przeciwnie. Zachęcam was do tego, żebyście się przyjrzeli swojemu życiu, bo może jest w nim coś, co robicie z przyzwyczajenia. Może jest w nim coś, co robicie dlatego, że wszyscy tak robią i wcale to nie jest wasze. Może jest obszar, który chcielibyście zmienić, a może jest jakaś szalona rzecz, którą chcielibyście wcielić w życie. Chcecie jechać na staż do Chin? Jedźcie. Chcecie jechać w podróż dookoła świata? Jedźcie. Zmieńcie pracę, zacznijcie biegać, rzućcie palenie. Róbcie to, co dyktuje wam serce. Nie zatrzymujcie się na tej drodze. Warto się odważyć i zejść z utartej drogi, bo nic tak nie dodaje pewności siebie i poczucia skuteczności, jak z powodzeniem przeprowadzona zmiana. I tego wam życzę.